Witam w prezentacji pierwszego numeru samochodów z serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze Dodge Charger R T tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Pierwszym modelem w kolekcji jest Dodge Charger R T tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. Mamy czarne tło z logem kolekcji. Na odwrocie mamy informację od wydawcy. Model jest w kolorze czarnym, ma srebrną listwę wokół okien i srebrne środki kół. Posiada jedną parę drzwi otwieranych do przodu. W drzwiach ma prostokątną i trójkątną szybę, za drzwiami ma trójkątną, srebrną klamkę. Z przodu ma prostokątną atrapę chłodnicy, wokół ramkę, okrągłe reflektory, kierunkowskazy w dolnej części. W masce ma wycięcie, przez które wychodzi silnik. Ma dwie srebrne wycieraczki, lusterko po stronie kierowcy i w środku, antenę. Z przodu i z tyłu ma światła, w środku ma klatkę, dwa fotele, kierownicę, ma wlew paliwa, ścięty tył, schowaną szybę z tyłu, ma długie światła, srebrny zderzak, tablicę. W spodniej części ma namalowaną skalę i nazwę modelu, licencję, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, dwa układy wydechowe z tłumikami, elementy przedniego zawieszenia. Numer pierwszy. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i informacje, żeby zamówić kolekcję. Legendarna seria.
Kiedy rozpoczęto kręcenie pierwszej części sagi Szybcy i Wściekli, nikt nie mógł przypuszczać, że stanie się ona jedną z najpopularniejszych serii w historii kina. Dziś Fast and Furious to masowy fenomen skupiający miliony fanów z całego świata i to nie tylko za sprawą filmów. Związane z nim ścieżki dźwiękowe, gry wideo czy zabawki również odgrywają kluczową rolę w popularności sagi. Ryczące silniki, koła palące gumę na linii startu, skupieni kierowcy, każdy z nich z zawziętą miną, być może z dawnymi porachunkami do wyrównania, wyrażonymi przez zaciśnięte dłonie na kierownicy, reflektory oświetlają noc, którą ożywiają rytmy rapu i reggaetonu. Wraz z rosnącą stawką rośnie poziom adrenaliny, a emocje udzielają się przybyłym widzom. Wyścig zaraz się rozpocznie, a z nim sięgająca zenitu ekscytacja. Oto Szybcy i Wściekli, zamknięty świat wypełniony zapachem benzyny i wyciem podrasowanych silników to uniwersum, które urzeka zarówno tych, którzy kochają wyścigi samochodowe, jak i tych, którzy kochają kino, za wciągającą historię o rodzinie, przyjaźni, lojalności, jak narodził się fenomen Fast and Furious, sposób na życie. Aby zrozumieć genezę sagi, musimy cofnąć się do początku dwutysięcznego roku, kiedy to reżyser Rob Cohen wpadł na pomysł filmu osadzonego w świecie nielegalnych wyścigów ulicznych, autor takich hitów jak Smok, Historia Bruce Lee tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Ostatni Smok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć i Tunel tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, zwrócił uwagę na artykuł dziennikarza Kennetha Lee o subkulturze ulicznych rajdowców ścigających się nocami w wielu amerykańskich miastach. To wyjątkowe towarzystwo. Mamy zdjęcie i informację, że gdy tylko na ekranie pojawi się Dodge Charger R T Dominika Toretto z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, fani Szybkich i Wściekłych od razu wiedzieli, że akcja zaraz nabierze tempa. Szybkość, przygoda i pasja to główne składniki tej niesamowitej serii. Mamy zdjęcie i informację, że akrobacje i inne karkołomne sceny to esencja Fast and Furious. Po ich nakręceniu spora liczba pojazdów nadaje się już tylko na złom. Mamy zdjęcie i informację, że od pierwszej części serii legendarny Dodge Charger Toretto stał się główną ikoną sagi Szybkich i Wściekłych. Symbol wolności. Saga Szybcy i Wściekli to kwintesencja kina akcji, a jednocześnie swoisty hołd dla amerykańskiej motoryzacji. Podkreślił to Rob Cohen, reżyser pierwszej części Szybkich i Wściekłych dwa tysiące jeden, mówiąc: wiele już powiedziano i napisano o roli samochodu w rozwoju kultury amerykańskiej. Samochód stał się symbolem wolności i mobilności, jest jak etap w twoim życiu, w którym jesteś całkowicie zależny od swoich rodziców, jeśli chodzi o poruszanie się, a potem w końcu dostajesz prawo jazdy w wieku szesnastu lat, od tego momentu jesteś wolny i nigdy nie zapomnisz auta, który dał ci tę wolność. Mamy zdjęcie i informację, że jednym z efektów sukcesu filmów Szybcy i Wściekli stała się moda na tuning.
Fani zarazili się od swoich idoli pasją do udoskonalenia własnych pojazdów. Kompletna saga. Do dziś powstało dziesięć filmów pełnometrażowych i trzy krótkometrażowe. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma pojawić się nowy film, który zakończy głośną historię sagi, choć zapewne powstaną także kolejne spin-offy. Szybcy i Wściekli dwa tysiące jeden, The Turbo Charged Pursuit for Too Fast Too Furious dwa tysiące trzy, Za szybcy, za wściekli dwa tysiące trzy, Szybcy i Wściekli Tokyo Drift dwa tysiące sześć, Los Banderos dwa tysiące dziewięć, Szybko i Wściekle dwa tysiące dziewięć, Szybcy i Wściekli pięć dwa tysiące jedenaście, Szybcy i Wściekli sześć dwa tysiące trzynaście, Szybcy i Wściekli siedem dwa tysiące piętnaście, Fast and Furious Supercharged dwa tysiące piętnaście, Szybcy i Wściekli osiem dwa tysiące siedemnaście, Szybcy i Wściekli Hobbs i Shaw dwa tysiące dziewiętnaście, Szybcy i Wściekli dziewięć dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Szybcy i Wściekli dziesięć dwa tysiące dwudziesty trzeci. Krótkometrażowe z gwiazdką. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt Dodge Charger R T. Ostatni Dodge Charger Road Track R T drugiej generacji zyskał miano jednego z najbardziej kultowych amerykańskich muscle car. Jego niepowtarzalny design, potężne silniki V osiem, wyścigowe geny oraz popisy w filmach stworzyły fundament jego reputacji. Dodge Charger R T z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku jest obecnie jednym z najbardziej poszukiwanych muscle cars. To on zwieńczył wspaniałą erę amerykańskich klasyków. Mamy zdjęcie i informację, że Dodge Charger R T z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku miał silnik czterysta czterdzieści Magnum dostępny w największej konfiguracji z potężną lufą gaźnika Six Pack, dostarczającego trzysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych i maksymalnego momentu obrotowego sześćset sześćdziesiąt cztery nanometry. Mamy zdjęcie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt Dodge Charger R T i jego dane techniczne. Sezon tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt w NASCAR Grand National Series. Sezon trwał od osiemnastego stycznia do dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Był to ostatni rok, w którym mogły startować samochody skrzydłowe. Bilans zwycięstw Dodge Chargera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku był przytłaczający w porównaniu z Chargerem Daytona z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku i Plymouthem Surbirder. Bobby Isaac wygrał jedenaście wyścigów modelem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt Dodge Charger, a trzy zwycięstwa Martinsville, Hickory i Thompson odniósł Dodge Chargerem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Bobby Allison Zapewnił sobie ostatnie zwycięstwo w tym sezonie innym Dodge Chargerem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. W tym samym roku marka pobiła kolejny imponujący rekord. dwudziestego czwartego marca model osiemdziesiąt osiem Dodge Daytona, prowadzony przez Buddy'ego Barkera, pojechał z prędkością prawie trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Podczas testowego okrążenia taka prędkość nie została osiągnięta na zamkniętym torze wyścigowym nigdy wcześniej i przez kolejne trzynaście lat pozostawała dla innych nieosiągalna. Chrysler Group zadeklarował też mediom, że model ten osiągnął niewiarygodną prędkość trzysta dziewięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę na owalnym torze testowym firmy. W sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym zmiany w przepisach wyeliminowały przewagę tych skrzydlatych wojowników, producenci zostali zmuszeni do poszukiwania innych walorów aerodynamicznych. Mamy zdjęcie i informację, że wyróżnikiem Dodge Chargera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku był unikatowy kolor lakieru Plum Crazy, wyrazisty, mieniący się fiolet. Mamy zdjęcie Dodge Chargera słynnego amerykańskiego kierowcy rajdowego Bobby'ego Isaaca, wielokrotnego triumfatora zawodów NASCAR. Na ostatniej stronie mamy logo kolekcji i zdjęcie Vin Diesla. Dodatkowo otrzymujemy przewodnik po kolekcji, mamy informacje o szybkich i wściekłych, przykładowe modele, co w numerach i informacje o prenumeracie. Osoby posiadające prenumeratę z pierwszą przesyłką zawierającą pierwszy i drugi numer otrzymały model Dodge Chargera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i plakaty.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.